Dzień dobry panu. Serwis Lublin kropka p l. I to miejsce mamy na szczególnej uwadze, bo w zeszłym roku już y, samochody się topią. Co pan powie o stanie lubelskich dróg?
No co mogę powiedzieć? Każdy widzi, jak wyglądają, nie?
Czyli co, zatopił się panu samochód?
To nie mi siostrze akurat.
Siostrze? Mhm. Czy nie jest w stanie wyjechać, prawda?
No nie, no właśnie będziemy próbować to teraz jakoś wyciągnąć.
Mhm.
Może się uda. Dobra, siada.
Dobra, dzięki.
Tak? Poboczem, tak. Nie ma zakazu parkowania.
No bo było zamarznięte rano. Wjechałyśmy i teraz.
Wiedziałem, że to.
Pierwsze miejsce wolne, lód się załamał i taka niespodzianka.
Tutaj można parkować, nie ma znaku zakazu, to wszyscy parkują.
No nie ma, ale, ale, widać, ale widać jak to ludzie.
Mhm. Bo rozumiem, to rano się stało, prawda, jak pan parkował wcześniej, jeszcze...
No, tak, tak, no.
Jeszcze... Ten...
Pan mnie pomoże go wyciągnąć teraz.
Aha, świetnie. No to dobrze są życzliwi ludzie, prawda?
Tak. Ktoś powinien się tym zająć, to jest takie miejsce ruchliwe.
Jasno, od tego jesteśmy. Dzisiaj to za godzinę, myślę, na stronach będzie. Miasto zainteresujemy tym.
W ogóle taka presja była, jak dla mnie.
Przejebane z tym miejscem. Szczerze mówiąc.
Dzięki.
Nie trzeba, dyszkę masz może.
Trzymam, trzymam.
Pięknie.
Dobra, pan nie jest z Lublina, pan jest z Tomaszowa. Niech pan powie, co pan sądzi o tej, o tej sytuacji.
No, często nie jestem w Lublinie, ale no, zaskoczyłem mi to niemile. Tutaj niby fajnie, ładnie Lublin, a to taka niespodzianka. Dobra.
Życzymy następnej wizyty, żeby już tego nie było, prawda?
No, będę częściej tu przyjeżdżam, myślę, że się poprawi.
Okej, dziękuję bardzo.